W dniu dzisiejszym mieliśmy okazję świętować rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja przed takim dość długim weekendem dla uczniów naszej szkoły, ponieważ niektórzy z nich, mówię tutaj o pierwszych i drugich klasach, trafią do szkoły dopiero 9 maja. Stąd też chcieliśmy się w taki odpowiedni sposób też patriotycznie pożegnać. Jednocześnie zwracając uwagę na to, że przed nami takie trzy ważne święta, ponieważ jest to 1 maja, czyli święto pracy, może nieco przez poprzedni system jakby przetworzone, ale tak naprawdę bardzo ważne, ponieważ tak jak mówiłem zresztą na apelu, to ten kult pracy jest rzeczywiście potrzebny. 2 maja, czyli święto flagi, 3 maja, czyli święto uchwalenia Konstytucji. Dla nas 4 maja to jest pierwszy dzień matur, także te 4 dni są szczególnie istotne, jeśli idzie o naszą młodzież, która się dzisiaj tutaj na tej uroczystości zebrała. Mieliśmy okazję także właśnie kończąc rok szkolny dla klas trzecich licealnych, życzyć im i gratulować ukończenia, ale życzyć im także tego, żeby matura była rzeczywistą przepustką wszystkie rodzaje własnych planów, które młodzież posiada i ażeby stała się takim egzaminem otwierającym drogi do lepszego życia.
W dniu dzisiejszym też się spotkaliśmy po to, żeby uhonorować wybitnych ludzi, którzy żyją, którzy są tutaj z nami. To wy, stypendyści, tak naprawdę powiatu sokólskiego, starosty sokólskiego. Kiedy widzę cały czas, jak znakomicie się rozwija nasza szkoła tu w Dąbrowie, kiedy widzę, że uczestniczycie w tak ważnych projektach, jakimi są chociażby projekty pilotażowe Ministerstwa Obrony Narodowej, kiedy widzę, ile wkładu w działalność wkładają wasi nauczyciele, między innymi obecna tutaj pani profesor polonistyki, pani Dorota. Ja jestem pod olbrzymim wrażeniem, kiedy uczymy was nie tylko merytoryki, ale uczymy was wrażliwości w tej szkole. To jest bardzo, bardzo istotne.